Za siedmioma górami, za siedmioma lasami żył sobie szwagier.
O, gnojóweczką zajechało. Od razu czuć, że wiosna przyszła.
Gdzieś na obrzeżach miasta mieszka szwagra, szwagier Antek. Przydarzyła mu się zabawna historia, ale po kolei. Antek po całonocnej nieobecności wreszcie wraca do domu.
No, w końcu się zjawił. Gdzie był?
Zosiu, nie krzycz, na cmentarzu byłem.
Coś się stało? Ktoś zmarł?
Kochanie, nie uwierzysz. Tam wszyscy są martwi. Wracaliśmy wczoraj w nocy ze szwagrem z knajpy. I on mnie na skróty poprowadził. Grabarz jebany. Daj się położyć, muszę wypocząć.
Nie ma wypoczynku, robota czeka.
Jaka robota?
A mało to się jej nazbierało, nawet nie wiem, od czego zacząć.
To już jak będziesz wiedziała, od czego zacząć, to mnie obudź.
Wiosna przyszła, ogrody u sąsiadów pięknie wyglądają, tylko u nas syf.
Zosiu, dla ciebie to ja i górę przewrócę do góry nogami.
Wy faceci tylko obiecujecie, jakoś góry przewróconej to ja nigdy nie widziałam. Fu, jak możesz pić to gówno?
A widzisz, Zosiu, a ty mówisz, że ja mam lekkie życie. Zośka jakby przez tydzień pożyła moim życiem, to by jej wszystkiego się odechciało.
Jesteśmy rodziną, a w rodzinie trzeba się dzielić obowiązkami.
Zośka, nie zaczynaj, przecież wiesz, czym to może się skończyć.
Ja nie zaczynam, po prostu nie rozumiem, jak możesz codziennie chlać.
To nie poruszaj tematów, których nie rozumiesz.
My kobiety to przynajmniej próbujemy zrozumieć facetów. Tylko oni nic nie robią w tym kierunku.
Dobra, daj mi to godzinkę, poleżę, wypocznę, a potem zobaczymy.
Ja znam tą twoją godzinkę, przeleżysz do wieczora, a potem na noc znowu pójdziesz gdzieś.
Zośka, czy ty nic nie rozumiesz? Przez to zmianę czasu zabrali mi godzinę, ja ją muszę odespać.
Po robocie odeśpisz, ja muszę do mamusi. Więc rusz pan dupę na podwórko.
Co? Zośka idzie do mamusi? Zajebiście! Od razu się czuję wypoczęty. Zośka, ale zobacz, ile tu jest roboty.
Ja nie mówię, że masz sam to wszystko robić. Możesz wziąć kogoś do pomocy.
A myślisz, że ktoś tu przyjdzie za darmo pracować?
Ja flachę postawię.
W tym zdaniu padło słowo klucz. Zośka to potrafi zachęcić do roboty. Tylko sam tego nie zrobię.
Antek nie musiał długo się zastanawiać, kogo tu wziąć do pomocy i już po chwili znalazł się na posesji szwagra.
Siema, szwagier. A co ty tu kurwa robisz?
No cześć. A o, wiosna przyszła, trzeba trochę porządków na trawniku zrobić. Trochę poruszać tą trawkę.
Pomyśl, szwagier. Na wiosnę natura budzi się do życia.
No tak.
I co? Myślisz, że bez twojej pomocy ona się nie obudzi?
Filozoficzne stwierdzenie. Człowiek faktycznie ukierunkowuje rozwój natury. Ale myślę, że takie grabienie trawy nie zaszkodzi.
A tam mnie goni do roboty, a ja po całej nocce w dole do niczego niezdatny.
A ja tak myślałem, gdzie ty wczoraj zginąłeś, a ciebie na dołek zgarnęli.
Żeby to na dołek. Całą noc na cmentarzu w jamie siedziałem, a to wszystko przez ciebie.
No faktycznie, było tak. Szliśmy z Antkiem na skróty przez stary cmentarz. I tylko za sobą słyszałem dzyń, dzyń, dzyń. Okazuje się, że to Antek głową o krzyże zaczepił.
No właśnie, ja dzyn, dzyn, bach i leżę w jamie. A ty co? Dzyn, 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 dzyn i poszedłeś dalej.
No bo byłem w takim samym stanie jak i ty.
Ja musiałem szkrab, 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 bach, szkrab, szkrab, bach. Myślę, nie wyjdę. Chore stawy, czekam do rana.
I co?
I co? Słyszę? Dzyn, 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 dzyn. Bach! Ktoś się wpierdala do mojej jamy. Ja mówię, szwagier, to ty? A on tylko i szkrab, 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 dzyn, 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 dzyn. Dopiero jak słońce wstało, jakiś gość do dołu zajrzał. Ja mówię do niego, panie, pomóż, bo tak zimno. A on do mnie jeszcze z tekstem, to na chuj się odkopywał. Wróciłem do domu, a Zośka wściekła jak osa. Co nie powiesz, tylko kłótnia.
No bo kobieta w kłótni zawsze ma ostatnie słowo, a każde następne słowo z ust faceta rodzi nową kłótnię.
To wiem, bo my faceci jesteśmy jedynym problemem kobiet. Ale zobacz, szwagier, jak kobiety nas rodzą, to znaczy, że same sobie tworzą problemy. <laughs>
Nie masz racji i milczysz, jesteś mądry. Masz rację i milczysz, jesteś żonaty.
I niby jakiś czas jest okej, ale później przychodzi taki okres, że kobieta zmienia się nie do poznania.
I ten okres się nazywa okres. I w tym okresie lepiej w domu się nie pokazywać.
No właśnie, szwagier, i ja mam takie wrażenie, że kobiety cały miesiąc wysysają z nas krew, a później muszą ją gdzieś wydalić. No bo gdzie ją będą trzymać? <laughs> Patrzę, że polecieliśmy z tematem, ale nie w tym kierunku, co trzeba. Polej, szwagier, bo ja do ciebie w zupełnie innej sprawie przyszedłem.
Przychodzisz do mnie w jakiejś sprawie i bez flachy?
Flacha będzie, spokojnie, ale po załatwieniu tej sprawy.
Na pewno.
Na pewno, Zośka postawi.
Zośka postawi flachę? Brzmi ciekawie. Ale na trzeźwo tego nie przełknę. Posiedzisz chwilę?
Posiedzę, a ty gdzie?
I do sąsiada po pożyczkę.
A od kiedy sąsiad kasę pożycza?
Nie kasę, tylko flachę chcę pożyczyć. A jak nam Zośka odda, no to mu oddam.
Jak ja to się śmieję, szwagier na psy schodzi. Do czego to doszło, żeby chodzić po sąsiadach i flaszkę pożyczać? I jak, masz?
Mam!
To dawaj, bo sprawa niecierpiąca zwłoki.
To co tam za sprawa?
Ogródek trzeba przekopać.
Ja pierdolę, ogródka ma 3 metry, jeszcze potrzebuje pomocy? Zamiast leźć do mnie, już dawno by skopał. I z flaszeczką już byś u mnie był.
Szwagier, myślisz, że jak ja by dał radę sam to robotę zrobić, to do ciebie by tu się fatygował?
No w sumie z flaszką byś nie przyszedł, to fakt. <laughs>
Bardzo śmieszne. Zośka gnoju nakupiła i kazała to poroztrząsać i później przekopać. Najgorszy ten gnój. Nie dość, że śmierdzi, to jeszcze przez to słomę łopata nie chce się wbijać. I kto teraz gnojem nawozi? Kupiłaby jakiegoś konkretnego nawozu, sypnąłbym dwie garście i po sprawie.
No niby tak, ale Antek, pomyśl, po co ci chemię do ziemi pakować? Gnój jest nawozem naturalnym, zdrowym.
Mhm. Czyli taki luksusowy produkt, tak?
No na to wychodzi.
Luksusowe gówno. Ja pierdolę.
Antek niby chłop z wioski, a gada jak typowy mieszczuk. Nie dasz gnoju, nie wyrośnie. Proste.
No to wieśniak, łap się za widły i pokaż, co potrafisz.
A potrafię? Ja kiedyś jak z wojska wróciłem, to dla całej wioski z obór gnój wywalałem.
Lubiłeś to robotę?
Nie żebym lubił, ale musiałem gdzieś energię wyładować.
O skurwesyn, rozrzutnik jebany. <laughs> No i dobrze trafiłem. Szwagier roboty w trymiga zrobi, Zośka flachę postawi i będzie gitara.
No, to jeszcze po jednym będzie lżej nieść.
Ty, ale po ostatnim.
No tu po ostatnim, a tam Zośka postawi.
Postawi, ale dopiero po skończonej robocie.
A jak nie postawi?
A czemu ma nie postawić? Łaskę robi. Słowo się rzekło, a ona słów na wiatr nie rzuca.
No, to za matkę ziemię.
Po rozważeniu wszystkich za i przeciw, szwagry udali się, by naocznie ocenić front robót.
O!
Ja myślałem, że u ciebie tu cała przyczepa, a tu zaledwie dwie taczki. <laughs>
Szwagier, cieszy mnie twoje optymistyczne nastawienie. O tło trzeba roztrząsnąć, no i przekopać.
Spoko, damy radę. Siadaj, trzeba rozplanować roboty. O, skocz po szklanki.
Taki początek pracy to ja lubię. Oby do przyjścia Zośki zdążyć. A czemu dla mnie mała?
Młody jesteś, to tobie mała. Przed robotą.
O kurwa, szwagier, jak ty to możesz wąchać? Przecież to śmierdzi na kilometr.
Co, to śmierdzi? Przecież to pachnie.
Zabierz mi stąd, jak ci to pachnie, to weź sobie parę garści na chatę i będziesz zamiast perfum używać. <laughs>
Gnój przy ludzkim gównie to perfuma. Kiedyś wychodek opróżniałem i zamiast nawozu na ogródek dałem. A sąsiadka za płotu pranie wywiesiła. Potem przyszła ze skargą, że drugi raz musiało pranie robić. Dawaj szklana.
A robota?
Co tu jest do roboty? Ta taczka gnoju?
Taczka? No dobra. Mam nadzieję, że szwagier się szybko z tym uwinie, bo ja już całą chęć do roboty straciłem.
Ech, Antek, szczerze, to niczego mi już się nie chce.
Ale wypić to się chce.
No co z tego, że się chce, jak nie mamy co, a gnój nietknięty.
Ty, patrz, ta ziemia wygląda na już przekopaną.
Ty, no bo tak wygląda.
I starczy pozbyć się tego gnoju.
Wykopiemy dół, wrzucimy tam gnój i zakopiemy.
Tak, kurwa. I na wierzchu jeszcze postawimy pomnik. Od razu widać, że mam do czynienia z grabarzem. Tylko wykopać, wrzucić i zakopać. A tu głową trzeba popracować. Szwagier, ty coś mówiłeś, że ten gnój jest towarem luksusowym.
A? No bo jest.
I jest na niego zapotrzebowanie. Nie możemy tego zmarnować.
Masz rację. Gówno nie może się zmarnować.
Pakuj do torby. Pójdziemy do sąsiadki. Ostatnio słyszałem, jak narzekała, że nie ma skąd obornika wziąć. Tak jest. Chce pani? Bo mi jeszcze 3 taczki zostało.
A za ile?
Flacha.
Musiałabym zobaczyć.
Szwagier, pokaż tę próbkę dla pani.
A na co tam patrzeć? Gnój, on i w Afryce gnój. Połowa słomy, proporcje zachowane. No ale klient nasz pan.
Widzi pani? Towar pierwszy sort. Na specjalne zamówienie sprowadzałem. Rolnik płakał, jak sprzedawał.
Tłuściutki, faktycznie dobry.
No ba, gówno nie sprzedajemy. <laughs> Zawsze wiedziałem, że Antek ma łeb do interesów i z kamienia pieniędzy się dorobi. Ale żeby gówno opierdolić? Szacun.
I kto jest debesiak? Kto jest debesiak? Sąsiadka litra pierwszaczka dała. Zostało tylko jeszcze Zośkę przycisnąć.
Nie spodziewałam się, że Antek ze wszystkim się dzisiaj upora. Zasłużył na flaszkę.
Każdego w życiu spotykają zabawne historie, a kolejną, która przydarzyła się szwagrom, zobaczycie już wkrótce w kolejnym odcinku.
Coś mi się wydaje, że mnie na psy podjebie.
Sąsiad! Niemożliwe!
Muszę Antka trochę postraszyć, by przetrzeźwiał, bo zaraz w ogóle zeświruje.
Mówił ja, Janusz Slonina.